Witam Państwa serdecznie. Bardzo dziękuję Pani doktor Poniatowskiej za zaproszenie mnie do udziału w dzisiejszym wydarzeniu i inicjatorce tej sesji, pani profesor Rakowskiej, również do przydzielenia mi takiego bardzo wdzięcznego tematu, jakim jest cukrzyca typu LADA. O niej już trochę dzisiaj było. To jest ta cukrzyca, którą klasycznie postrzegaliśmy jako cukrzycę autoimmunologiczną o późnym początku. Tak naprawdę można by się zastanowić, jeżeli to jest taki temat, wydawało się niszowy, to czy w ogóle warto o tym mówić? Pani profesor Rakowska pokazywała dane fińskie. Tam uważa się, że to jest tak naprawdę problem, no to dużo mówić, ważniejszy niż cukrzyca typu pierwszego, pięciokrotnie częstszy niż cukrzyca typu pierwszego. A tak naprawdę częstość cukrzycy typu LADA, bo ona też ma różne swoje odsłony w różnych populacjach, dotyczy nawet 12% chorych. Czyli ekstrapolując z kolei dane, o których mówił pan profesor Zgliczyński, mamy 3 miliony chorych Polaków na cukrzycę, czyli 320 tysięcy potencjalnie ludzi z cukrzycą typu LADA, czyli chyba jest o czym mówić. To jest taki slajd podsumowujący patogenezę cukrzycy en bloc, tak, różnych postaci, gdzie mamy zarówno cukrzycę typu drugiego, gdzie dominującym mechanizmem jest insulinooporność, cukrzycę typu pierwszego, gdzie dominuje niedobór insuliny, inne cukrzyce wynikające z zaburzeń wydzielania insuliny, gdzie byśmy umieścili na tym slajdzie LADę. LADę byśmy umieścili gdzieś jako, teraz się uważa, hybrydową formę cukrzycy, czyli coś pomiędzy. Ona się przesunęła z tej puli należącej do cukrzycy typu pierwszego w kierunku gdzieś tutaj środka. I z wielką radością pokazuję slajd, który zobaczyłam w prezentacji pani profesor Rakowskiej. I bardzo się cieszę, że omówiła go tak step by step, bo ja teraz mogę powiedzieć tylko krótko. Proszę zobaczyć, że mamy też dużą heterogenność w obrębie cukrzycy typu LADA. Mamy takie postacie, gdzie ten udział zaburzeń wydzielania insuliny jest większy, a mamy takie postacie, gdzie dominującą patologią jest insulinooporność. Więc LADA ladzie nierówna. Dlaczego? Dlatego, że to jest choroba wieloczynnikowa i tak jak każda choroba wieloczynnikowa, cukrzyca, nadciśnienie, otyłość, do jej rozwoju potrzebnych jest wiele różnych takich triggerów, jak to mówimy, tak? Czynników. To mogą być oczywiście czynniki genetyczne, które ulegną pewnej modyfikacji pod wpływem czynników środowiskowych. Co wiemy o genetyce cukrzycy LADA? No wiemy, że chyba bliżej jej w sumie, jeżeli chodzi o genetykę, do cukrzycy typu pierwszego, choć nie można wykluczyć udziału takich genów klasycznych zamieszanych w patogenezę cukrzycy typu drugiego. Natomiast jeżeli chodzi o udział czynników środowiskowych, to ona, LADA, dzieli wiele wspólnych punktów uchwytu z cukrzycą typu drugiego. Proszę zobaczyć, wysoki wskaźnik masy ciała, wysoki obwód, duży obwód talii, niska masa urodzeniowa, niezdrowa dieta to są również czynniki ryzyka rozwoju cukrzycy typu LADA, a na przykład regularna aktywność fizyczna ma tutaj wpływ ochronny. Suma tych czynników, genetyki i czynników środowiskowych, decyduje o tym, że organizm zaczyna rozpoznawać komórki beta wysp trzustkowych jako obce i kieruje przeciwko nim odpowiedź autoimmunologiczną. Przede wszystkim w postaci autoreaktywnych limfocytów T, ale zamieszane są w to również autoreaktywne limfocyty B, czego oznaką jest obecność klasycznych przeciwciał. O tych przeciwciałach już była mowa. I na pewno Państwo znacie takie slajdy mówiące o tym, jak wyglądają stadia, przebieg rozwoju cukrzycy typu pierwszego. My wiemy, że ta autoimmunologia się toczy wcześniej, nim my mamy objawy cukrzycy i my tą autoimmunologię namierzamy, oznaczając rozmaite przeciwciała. Najczęściej, takie o czym mówiła już pani profesor Rakowska, przeciwko dekarboksylazie kwasu glutaminowego, aczkolwiek zwłaszcza u dzieci częściej występują przeciwciała przeciwko endogennej insulinie, przeciwcynkowe, przeciw antygenom wysp trzustkowych czy przeciwko fosfatazie tyrozyny. No i ten proces autoimmunologiczny sobie tam się tli, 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 nagle wystąpi jakieś wydarzenie takie wywołujące, które powoduje gwałtowną utratę liczby komórek beta, obniżenie wydzielania insuliny i rozwój jawnej cukrzycy. Jak to wygląda w przypadku cukrzycy typu LADA? Ten proces po prostu jest rozciągnięty w czasie, a głównym markerem, który możemy u tych chorych stwierdzić we krwi, chociaż jak się okaże nie jedynym, są przeciwciała antyGAD, czyli przeciwko dekarboksylazie. Oj, coś chyba namieszałam. Natomiast trzeba zaznaczyć, że tak jak mówiłam, lada ladzie nierówna. Najwyższe stężenia tych przeciwciał antyGAD będziemy obserwować u tych chorych, u których dominuje komponenta autoimmunologiczna w ladzie i to jest taka lada bardzo przypominająca cukrzycę typu pierwszego, bo i dzieli z nią wspólne tło genetyczne i dochodzi tam do dużego zniszczenia wysp trzustkowych. I u takich chorych przy rozpoznaniu możemy mieć, tak jak w cukrzycy typu pierwszego, taką kwitnącą kwasicę ketonową i to są chorzy od początku zależni od insuliny. Ale będziemy mieli też taką populację chorych z ladą, u których poziom przeciwciał będzie umiarkowanie podwyższony i u nich przede wszystkim czynność komórek beta będzie jeszcze długo zachowana, natomiast oni często będą otyli, będą mieli insulinooporność z tym związaną, a także inne składowe zespołu metabolicznego, czyli takie klasyczne złowrogie objawy związane z otyłością. Dlatego też proponuje się takie rozróżnienie typów lady na taką ladę klasyczną, której bliżej do cukrzycy typu pierwszego, którą rozpoznajemy wśród objawów kwasicy ketonowej, i tak zwaną ladę light, gdzie deficyt insuliny jest stosunkowo niewielki, natomiast dominującym mechanizmem patogenetycznym pozostaje insulinooporność.
Zawsze jak się uczymy diabetologii do jakichś egzaminów, ważnych sytuacji w naszym życiu zawodowym, to patrzymy na takie tabele. Tabele, gdzie tą ladę wpisuje się gdzieś między cukrzycę typu pierwszego a cukrzycę typu drugiego. Jak widzicie Państwo, to jest takie tak naprawdę dużo, dużo uproszczenie i duże uśrednienie tego wszystkiego, o czym mówiłam. Natomiast tak circa about można uznać, że LADA wypełnia gdzieś taką niszę między klasycznie pojmowaną cukrzycą typu pierwszego a cukrzycą typu drugiego, jeżeli chodzi o wiek rozpoznania. To, co ją charakteryzuje, to to, że to są chorzy, którzy w początkowym etapie zazwyczaj nie wymagają stosowania insuliny, aczkolwiek, jak mówiłam, są tacy, którzy tej insuliny będą wymagać od początku, zazwyczaj nie otyli, aczkolwiek niekoniecznie. Natomiast to, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to to, że u nich zazwyczaj stwierdzamy obecność tych typowych przeciwciał przeciwko dekarboksylazie. Stężenie C-peptydu może być przez pewien czas jeszcze zachowane, co jest jakby homogenne z tym, że nie zawsze wymagają oni stosowania insuliny. Natomiast to, co jest charakterystyczne, to to, że to są często chorzy z rodzinnym wywiadem różnych chorób autoimmunologicznych. I o tym warto pamiętać w kontekście kryteriów diagnostycznych, o których zaraz będę mówiła. Bo jak powinniśmy podejść do chorego ze świeżo rozpoznaną cukrzycą, jeżeli chcemy otworzyć w naszej głowie szufladkę pod tytułem LADA? Czy to może być chory z cukrzycą typu LADA? Kiedy w ogóle o tym powinniśmy pomyśleć? Jeżeli wystąpią takie typowe cechy kliniczne sugerujące tę chorobę. Czyli mamy chorego, który nam nie pasuje w jakiś sposób do klasycznej cukrzycy typu drugiego, a na przykład jest gdzieś między 30 a 50 rokiem życia, bo na przykład ma niską masę ciała. To, co jeszcze powinno zwrócić uwagę, to to, czy on ma objawy hiperglikemii przy rozpoznaniu. Część może mieć, część nie. Czy wystąpią w ogóle u niego choroby autoimmunologiczne i czy ma wywiad rodzinny chorób autoimmunologicznych. Jeżeli wystąpią dwa z tych czynników, to uznajemy, że ryzyko, że ten nasz chory z cukrzycą ma cukrzycę LADA, jest wysokie. Jeżeli jeden pośrednie, jeżeli nie ma, to niskie. Co robić u takiego delikwenta, który ma dwa czynniki ryzyka? Najlepiej byłoby oznaczyć przeciwciała antyGAD. Jeżeli one wystąpią, no to właściwie mamy rozpoznanie LADY na talerzu. Jeżeli nie, to raczej podejrzewamy, że jest to cukrzyca typu drugiego, aczkolwiek w medycynie bywa różnie, może warto u niego oznaczyć jeszcze jakieś inne przeciwciała, te klasyczne, bo LADA, jak mówiłam, ladzie nierówna. Co robimy u chorych, u których to ryzyko oceniamy jako pośrednie? U tych chorych oceniamy stężenie C-peptydu, czyli próbujemy zobaczyć, jak wygląda wydzielanie insuliny u tego chorego. Jeżeli ten C-peptyd jest niski, czyli on coś jest na rzeczy, jeżeli chodzi o zaburzenia wydzielania insuliny, to wchodzimy na ścieżkę diagnostyki LADA. LADA oznaczamy przeciwciała antyGAD i idziemy tą drogą. Jeżeli C-peptyd wysoki, no to raczej zakładamy, że jest to po prostu chory z cukrzycą typu drugiego. Co ważne, u tych chorych, już takich zdeklarowanych na LADę, też czasami warto oznaczyć C-peptyd po to, żeby ustalić, jak tych chorych leczyć. Czy to będą chorzy, którzy będą wymagali insuliny, czy możemy im zaoferować jakąś inną terapię. No i przechodzimy do leczenia.
Dlaczego w ogóle warto sobie zawracać głowę tym całym schematem, tymi przeciwciałami antyGAD, tym C-peptydem? Dlatego, że my chcemy chorych leczyć dobrze, bo my wiemy, że my w cukrzycy musimy od początku przyłożyć się do leczenia. Tego nas nauczyły takie badania jak DCCT w cukrzycy typu pierwszego, że intensywne leczenie od samego początku poprawia rokowanie chorych. I takie dane, które na mnie robią olbrzymie wrażenie dotyczące cukrzycy typu drugiego. Proszę zobaczyć, jeżeli my sobie przez rok odpuścimy po zdiagnozowaniu cukrzycy typu drugiego intensywne leczenie, to my tak naprawdę w perspektywie 12 lat skazujemy tego pacjenta na tak istotnie zwiększone ryzyko poważnych powikłań sercowo-naczyniowych. Więc po to robimy, po to sobie w ogóle zawracamy głowę z diagnostyką LADY, żeby tych chorych leczyć dobrze. A jakie mamy możliwości? Klasycznie LADA to nam się kojarzy z leczeniem insuliną i oczywiście będzie dużo odsetek chorych, którzy tej insuliny będą wymagać. Tym niemniej jest też nisza do zastosowania innych leków. Już taką dobrze ugruntowaną pozycję w leczeniu LADY ma metformina, zwłaszcza u tych chorych z insulinoopornością, z nadwagą. Trochę do lamusa odchodzą pochodne sulfonylomocznika. Dlaczego? Dlatego, że w ich przypadku stwierdzono, że mogą przyspieszać destrukcję wysp trzustkowych u tych chorych, którzy mają zachowaną czynność. Natomiast w stosunku do innych leków, tych, które robią teraz furorę, leków inkretynowych i flozyn, uważa się, że to może być nowy kierunek, jeżeli chodzi o leczenie niektórych chorych z cukrzycą LADA, bo to są leki, które działają ochronnie na wyspy trzustkowe. Jaką insulinoterapię zazwyczaj w LADzie oferujemy? Intensywną. Choć oczywiście to jest duża robota, bo musimy temu choremu wiele ważnych aspektów tego leczenia wyjaśnić. To, co różni start insulinoterapii w cukrzycy typu pierwszego versus LADA, to to, że możemy sobie pozwolić na mniejszą liczbę jednostek na dobę wyjściową, bo zazwyczaj ci chorzy mają jednak zachowane resztkowe wydzielanie insuliny, aczkolwiek będą tacy, których będziemy musieli potraktować tak, jak chorych z cukrzycą typu pierwszego, czyli zaczynając od tej dawki 0,7 jednostki na kilogram masy ciała, takiej klasycznej. Leczymy ich intensywnie, czyli optymalnie insulina długo działająca lub analog na noc i wstrzyknięcia około posiłkowe. Wspominałam o tym, że jest szansa i nowa nisza w leczeniu LADY dla leków inkretynowych, zarówno inhibitorów dipeptydopeptydazy czwartej, czyli gliptyn, jak i robiących teraz furorę w cukrzycy agonistów GLP-1. Bo to są leki generalnie działające pleiotropowo, czyli na szereg różnych mechanizmów i to, co ustalono, leki, które są w stanie spowodować regenerację częściową komórek beta wysp trzustkowych, co przekłada się na to, że one zaczynają efektywniej produkować insulinę. A lekami, które jeszcze oficjalnie jakby są dopiero takie testowane w kontekście LADY, są flozyny. Flozyny właśnie też ze względu na ten ich ochronny wpływ na trzustkę, ponieważ Mechanizm ten działania flozyn jest troszkę inny niż analogów GLP-1. One po prostu obniżając stężenie glukozy we krwi redukują mechanizm glukotoksyczności. Ten mechanizm, który stanowi barierę dla komórek beta, żeby zwiększyły wydzielanie insuliny i udowodniono, że w trakcie leczenia flozynami poprawia się funkcja komórek beta. I takie podsumowanie. Kiedy u chorego z ladą powinniśmy zastosować insulinę, a kiedy możemy rozważyć inne leki? Oczywiście insulina zawsze wtedy, kiedy mamy znaczącą hiperglikemię, ketozę, a te inne opcje możemy rozważyć wtedy, kiedy to rozpoznanie cukrzycy typu LADA odbywa się w takiej wersji łagodnej, ambulatoryjnej, spokojnej i mamy chwilę na to, żeby się zastanowić, jaką terapię wybrać. Ale to wszystko, co oczywiście, o czym mówiłam, nie może się odbyć bez tego, co stanowi podstawę w leczeniu cukrzycy, czyli bez sensownego leczenia żywieniowego, które pozwoli zredukować insulinooporność i modyfikacji stylu życia, czyli aktywności fizycznej. Wiem, że to takie truizmy, ale proszę zwrócić uwagę, interwencje behawioralne, aktywność fizyczna, mądre odżywianie potrafią obniżyć glikemię i to samo dotyczy chorych z cukrzycą LADA. I tak już zupełnie, zupełnie na koniec, żeby trochę Państwu tak użyciowić to wszystko, o czym mówiłam, trójka chorych. Pani Karolina, i słuchajcie, to jest niesamowite, bo Pani Karolina była u mnie, jak wpadłam na pomysł, żeby o niej w ogóle powiedzieć w trakcie dzisiejszego wykładu, to akurat w czwartek była u mnie na wizycie w poradni NFZ-owskiej. Tak to się zdarza, spytałam się, czy mogę o niej powiedzieć, powiedziała, że oczywiście. Bo ja jestem endokrynologiem, diabetologiem. Pani Karolina trafiła do mnie jako pacjentka z niedoczynnością tarczycy w przebiegu choroby Hashimoto 5 lat temu. No i oczywiście, jak to bywa, rozmawiamy z pacjentami nie tylko o chorobie, rozmawiamy o ich życiu. Rok temu przyszła załamana, bo jej 10-letniej córki rozpoznano cukrzycę typu pierwszego. To jest mądra kobieta, ona wie, co to znaczy, prawda, dla dziecka, jakie to jest obciążenie dla nastolatki. I ponieważ no, chce dla dziecka jak najlepiej, ona jej zamontowała Libre, tak, czyli sensor. No i żeby sytuację trochę oswoić, no bo dla dziecka to jest szok, że trzeba założyć sobie sensor, chodzić z tym sensorem. Sama sobie też ten sensor założyła. No i co się okazało? Jak zaczęła się skanować, to okazało się, że jej cukry są dalekie od optymalnych i hemoglobina glikowana jest podwyższona. Idąc naszą ścieżką diagnostyczną, pani Karolina zdiagnozowała się sama, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo bystra kobieta. Ona sobie poczytała o cukrzycy typu LADA, stwierdziła, że jej ryzyko jest całkiem wysokie, bo z racji wieku, BMI, własnej choroby autoimmunologicznej i rodzinnego wywiadu chorób autoimmunologicznych oznaczyła sobie antygady, rozpoznała LADę, a ja jej oznaczyłam C-peptyd i okazało się, że na ten C-peptyd ma całkiem przyzwoity i aktualne leczenie pani Karoliny wygląda tak. Ona na razie jest na metforminie i radzi sobie naprawdę nieźle, aczkolwiek zdajemy sobie obie sprawę, że sytuacja jest, jak to się mówi, rozwojowa, tak? Czyli po prostu czujnie ją monitorujemy i patrzymy, jak sytuacja się dalej rozwinie. Ale Częściej spotkamy się z taką sytuacją. To była taka sytuacja modelowa, w ogóle prawie niespotykana. To jest pacjentka, którą jeszcze pamiętam właśnie sprzed roku z pracy w szpitalu, z cukrzycą rozpoznaną przed rokiem. Młoda dziewczyna, 32 lata, z otyłością, która była przyjęta z powodu dekompensacji cukrzycy, z powodu wysokich wartości glikemii. I taki bardzo charakterystyczny dla LADY przebieg. Leczona klasycznie metforminą od dawki startowej do pełnej dawki i to przestało działać w ciągu 6 miesięcy. Podejrzane, podejrzane, bo jak mamy tych chorych z cukrzycą typu drugiego, to ta metformina zabezpiecza ich zazwyczaj na parę ładnych lat. Dostała no klasycznie glimepiryt, tak? No bo jakby tak zazwyczaj ciągle leczymy, zwłaszcza osoby o ograniczonym budżecie w przychodniach, no bo takie mamy możliwości. I pomimo, że schudła, pomimo glimepirydu, schudła w tym okresie około 10 kg, te glikemie były coraz, coraz to gorsze i zdecydowanie niesatysfakcjonujące. W momencie przyjścia do szpitala jej hemoglobina glikowana już była powyżej 9, a C-peptyd ciągle jakby zachowany. Tak? Ona jeszcze miała własne wydzielanie insuliny. Reszta parametrów była całkiem, całkiem, całkiem przyzwoita. No i oczywiście w takiej sytuacji to my się zawsze zastanawiamy, co zdekompensowało u niej cukrzycę. No bo można się zastanowić, czy ma na przykład jakieś czynne ognisko zakażenia. No nie miała, nic z tego nie wyglądało. Czy nie przestrzega zaleceń lekarskich? No cóż, no tu jest pole do popisu, ale schudła 10 kilo, więc raczej chyba wzięła się za siebie. Czy to jest naturalny przebieg choroby w kontekście cukrzycy typu drugiego? Zdecydowanie za szybko. I to przede wszystkim powinno nas naprowadzić na koncept, że to może być inny typ cukrzycy. Ona miała oznaczone przeciwciała, oprócz antyGAD miała też przeciwciała przeciwko endogennej insulinie i otrzymała intensywną insulinoterapię. Zaproponowaliśmy jej analog długodziałający, ona ze względu na koszty się nie zdecydowała. Ze względu na otyłość utrzymaliśmy metforminę, przebyła odpowiednią edukację i radzi sobie całkiem, całkiem nieźle. I najstarszy z tych chorych, pan Tomasz. Pan Tomasz, który ma lat 56, jest stosunkowo szczupłym człowiekiem i z cukrzycą już rozpoznaną przed 12 laty, skierowany do szpitala z powodu złej kontroli glikemii. U niego historia właściwie podobna jak u poprzedniej pacjentki, jak u pani Anety. Początek z metforminą, potem z glimepirydem, dość szybkie wyczerpanie możliwości terapeutycznych i on szybko wszedł został jakby ustawiony na mieszance insulinowej 30 na 70 na dwóch wstrzyknięciach. Dość szybko wymagał dodatkowego wstrzyknięcia w środku dnia analogu szybko działającego. Bez istotnej poprawy glikemii, co więcej jeszcze w trakcie leczenia tymi mieszankami insulinowymi miewał epizody hipoglikemii, bo pracował zmianowo. To już chory taki tknięty trochę chorobami, bo i z nadciśnieniem tętniczym, i z hiperlipidemią, ale leczonymi. I wyrównanie zdecydowanie, zdecydowanie niezadowalające, ale wydzielanie C-peptydu już właściwie Śladowe. Chory zdecydowanie przeszedł już na tę stronę cukrzycy, gdzie insulina wydaje się być niezbędna. No i można oczywiście dywagować, jaką on ma cukrzycę. No tu nie ma nic na temat wywiadu picia alkoholu, no, bo mogło się zdarzyć tak, że ten chory ma coś jeszcze tam za uszami, oczywiście wymaga jeszcze diagnostyki, gdyby się okazało, że jeszcze ze szczuplą, czy przypadkiem tam jakaś choroba nowotworowa nie jest w tle. Ten chory został przestawiony miał zmodyfikowaną insulinoterapię na insulinoterapię intensywną. No, też nie żyjemy w świecie idealnym. To nie jest tak, że przeciwciała antygady docierają do nas w ciągu jednego dnia. On po prostu został wypisany ze szpitala na insulinoterapi intensywnej, dostał jeszcze metforminę, a tak naprawdę te wyniki dotyczące jego przeciwciał odebraliśmy dopiero w poradni i okazało się, że to jest taka po prostu cukrzyca typu LADA, która sobie przez lata funkcjonowała. Chory był leczony tak jak chory z cukrzycą typu drugiego i to, co mogliśmy dobrego dla niego zrobić, to po prostu to, żeśmy zintensyfikowali insulinoterapię po to, żeby zapobiec rozwojowi przewlekłych związanych z cukrzycą powikłań. I takie rzeczy, które powinniście Państwo zapamiętać na sam, sam koniec. LADA to jest taka tak naprawdę grupa chorób dość heterogennych, które mają cechy pośrednie między cukrzycą typu pierwszego a cukrzycą typu drugiego. To, co powinno zapalić w Państwa głowie lampkę, czy to nie LADA, to to, że chory szybko przestaje jakby odpowiadać na klasyczne leczenie w cukrzycy takie typowe dla cukrzycy typu drugiego. I to jest ten moment, kiedy właśnie powinniście pomyśleć o tym, aha, może to nie jest klasyczna cukrzyca typu drugiego, może u tego chorego warto oznaczyć przeciwciała, a wszystko po to, żeby wcześniej dobrać mu optymalne leczenie i tak, żeby on jak najpóźniej rozwinął związane z cukrzycą powikłania, czyli żył długo i szczęśliwie, a o to przecież nam wszystkim w leczeniu cukrzycy chodzi. Dziękuję Państwu.